Cześć, to ja Sabinka. Witam Was na moim kanale Świat według Sabinki. Ponieważ mamy Wielkanoc, to nakręciliśmy odcinek Wielkanocne Jajko Challenge. Chłopy z chłopami, baby z babami. <laughs> Chłopy z chłopami, baby z babami. Chłopy z chłopami, baby z babami, czyli albo tata z mamą. <laughs> Baby z babami, chłopy z chłopami. Chłopy z chłopami, baby z babami, czyli tata z Michałem, mama z tatą. Chłopy z chłopami, baby z babami, czyli tata z Michałem, ja z mamą.
Mama z tatą.
Chłopy z chłopami, baby z babami, czyli tata z Michałem, mama ze mną. Będziemy się stukać jajkami. Komu nie pęknie jajko, przechodzi do następnego etapu. Przestań. Teraz robimy stuk. Oj.
Komu pękło?
Mamie.
Pokazać do kamery. A tobie, Sabina?
No nie, Sabina nie.
Mi nic. Ja mam takie twarde.
Czyli Sabina przechodzi do następnego etapu. Teraz chłopy. Dobra. 3, 4. O! Czemu byście mi dali surowe?
Ja nie wiedziałam, że to jest surowe.
No to już przegrałeś niestety.
No ale nie przegrałem, no dajcie. Ile tam jest surowych jajek?
Jedno było.
Ile tam było? Jedno było. No dobrze.
To co, teraz chłopy? 3, 4. Moje pękło, moje pękło. No weź.
Jak nie?
Teraz Zwycięzcy pierwszego etapu.
No, stukajcie się. Ale mocno!
Oj.
Komu pękło?
Mi. Teraz zwycięzcy pierwszego etapu.
Komu pękło? Pokaż do kamery, żeby nie było oszustwa. Ale Sabinie też pękło?
Nie.
Pokaż. Dobra, czyli kto wygrywa?
Sabina.
Sabina wygrywa. Sabina, to ty teraz dostajesz nagrodę.
Teraz zwycięzca konkursu, czyli ja, dostanę nagrodę. Tato! Ała! Nie!
Czekaj, bo to na iPhone kapło. Nie to.
Przepraszam, ale...
Dobra, tak,
Subskrybujcie moje oba kanały Świat według Sabinki, Gry Sabinki i bye bye. I łapki w górę. Pozdrawiam. Tylko mi się posklejają.
Koniec tych głupot.
Fuj.
A cóż, to wygrałaś konkurs.
Jajeczko mi nie pękło, no to... Usiek.
To wygrałaś.
Do nosa.
To teraz do wanny.
Teraz do wanny.
Dobrze, że iPhone jest w pancernej obudowie, bo też ucierpiał troszeczkę.
A teraz sprzątanie po challenge'u. Kioko, masz?
Zostaw papier.
Zapraszam Was do oglądania moich obu kanałów Świat według Sabinki i Gry Sabinki. Teraz zaśpiewamy Wam wielkanocną piosenkę.
Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Poniedziałek dyngusowy, wszyscy mają mokre głowy. Leje woda z koneweczki, chłopcy gonią panieneczki. Plum, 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 plum. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Ktoś niechcący oblał kotka, oj nieładna to robotka. Teraz kotek cały w ciapki, liże swoje mokre łapki. Plum, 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 plum. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. A za kotkiem biegnie kurka, ma zmoczone wszystkie piórka. Zaraz siądzie na swej grzędzie, mokre piórka suszyć będzie. Plum, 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 plum. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Zimna woda zewsząd leje, nikt nie płacze, lecz się śmieje. Dzieci wodą polewają i zabawę świetną mają. Plum, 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 plum. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy. Śmigus, śmigus, dyngus, poniedziałek lany, chociaż mokro wszędzie, to uciechę mamy.